Chcesz wiedzieć, ile naprawdę zarabia kierowca ciężarówki w Anglii? Po opodatkowaniu, czyli na rękę? To dobrze trafiłeś. W tej pigułce wiedzy opowiem Ci, jak wyglądają zarobki w pięciu różnych specjalizacjach. Nie z ogłoszeń, tylko z życia. Będą konkretne stawki, przykłady i szczerze powiedziane, co się opłaca, a co potrafi zmęczyć. Zaczynamy plandeka, czyli klasyka, to najczęstsza robota. Prowadzisz ciągnik siodłowy z naczepą plandeką, tak zwaną kurtyna. Wozisz palety, materiały, czasem sprzęt A G D, ładunek od rampy bokiem lub tyłem. Na klasie pierwszej zarobki po opodatkowaniu to czternaście do piętnastu funtów na godzinę. Dziennie to około sto pięćdziesiąt funtów, czyli tygodniowo od sześciuset do siedmiuset pięćdziesięciu funtów na rękę. Robota raczej spokojna, czasem kolejki na magazynie, ale jesteś codziennie w domu. A D R, czyli materiały niebezpieczne, tu robi się poważniej. Przewozisz chemikalia, baterie, gaz, paliwa. Trzeba mieć certyfikat A D R. Na klasie drugiej jeździsz lokalnie, na klasie pierwszej po kraju. Zarobki po opodatkowaniu? Na klasie drugiej szesnaście do siedemnastu funtów na godzinę. Na klasie pierwszej dziewiętnaście do dwudziestu. W Londynie nawet dwadzieścia jeden funtów na godzinę. Kasa konkretna, ale robota wymaga wiedzy i skupienia. Cysterna z mlekiem. Robota wiejska. Zbierasz mleko z farm i zawozisz do mleczarni. Zero korków, ale ciasne drogi, błoto i wjazdy jak z bajki. Na klasie drugiej trasy są krótsze. Na klasie pierwszej przewozisz duże ilości między skupami. Po podatku zarobisz od szesnastu do osiemnastu funtów na godzinę. Tygodniowo siedemset do ośmiuset pięćdziesięciu funtów na rękę. Praca czysta, ale nie dla każdego. Wielu chłopaków robi to latami. Złom i odpady. Robota brudna, ale dobrze płatna. Tu jeździsz skipem, hakowcem albo kontenerami z odpadami przemysłowymi. Dużo kurzu, brudu i pracy fizycznej, ale nikt nie marudzi ci nad głową. Na klasie drugiej ładujesz mniejsze kontenery. Na klasie pierwszej wozisz wielkie kontenery po miastach i składach. Po opodatkowaniu stawki to szesnaście do osiemnastu funtów za godzinę. Tygodniowo siedemset pięćdziesiąt do ośmiuset pięćdziesięciu funtów na rękę. Brudna robota, ale pewna i bez stresu. Ponad gabaryty, ciężko, ale z rozmachem. Tu przewozisz to, co się nie mieści w standardzie. Maszyny, konstrukcje stalowe, wielkie elementy wiatraków. Jeździsz z pilotem w asyście, czasem z eskortą policyjną. Po podatku zarobki to dwadzieścia do dwudziestu czterech funtów na godzinę. Z dodatkami i nocnymi kursami możesz wyciągnąć nawet tysiąc sześćset funtów tygodniowo. Robota trudna, ale jeśli masz doświadczenie, to najlepsza kasa na drogach. Podsumowanie i to by było na dziś. Pamiętaj, każda z tych specjalizacji ma swoje plusy i minusy, ale niezależnie od kierunku, w Anglii za kółkiem da się dobrze zarobić. Trzeba tylko wiedzieć, gdzie i jak. Jeśli chcesz więcej takich materiałów, zostaw komentarz. A jak chcesz, żebym opowiedział o pracy agencyjnej, nockach albo trasach międzynarodowych, daj znać. Dzięki za uwagę i szerokości na trasie.